Cześć, dzień dobry, z tej strony EmOrX, a dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars na kanale, a dzisiaj koniec Ligi Mocy. Jest nowa aktualizacja i zagramy sobie dzisiaj w nowy tryb, mm, który został dodany podczas tej aktualizacji. No i przede wszystkim zagramy sobie w Ligę Mocy. Teraz jest koniec właśnie, tak jak mówiłem, Ligi Mocy, a więc odbieramy trzy tysiące Star Pointsów. Jak to wygląda? Czekajcie, screena aż zrobię. Bo dawno nie miałem tej, tej animacji. A za drużynowe może dostaniemy, czy, czy nie? Ty dostajesz za drużynowe, bo to było napis solo. Aha! Ojeju, nie możemy zagrać Ligi Mocy, słuchajcie. Bo sezon drugi rozpoczyna się za trzy dni i osiemnaście godzin. Jak to nagrywam? Bo u was to za dwa dni. Ale spójrzcie, ile mam misji na solo. Znaczy, dwie na duo. Dobra, to zagramy sobie dzisiaj duo w takim razie. Yy, co jeszcze? szesnaście monet mamy w sklepie. Yy, no i pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję i lajka yy, na tym kanale, bo lecimy do końca roku po pięćdziesiąt subskrypcji, a ostatnio coś stanęły subskrypcje, dlatego zapraszam serio do, yy, do subskrybowania. Super Gwiazda Stu. I ostatnio się mega wahałem, czego kupować. I teraz też się mega waham. No ale nie. Strażnika Rico, Królewskiego Rabatika też mogę kupić. Leonarda Carla też. Streetwearową Max też mogę kupić, ale nie zrobię tego. Ale... Ale otworzymy sobie dwa megaboxy. Ale, ale... Dobra, super. Super, super. Yy... A, i co z tym odcinkiem, yy, który dotyczy... który dotyczy tej stronki yy, do dobrych postaci. Ja, ja to nagram, ja o tym cały czas pamiętam. Dlatego jak ktoś jest ciekawy, to po prostu poczekaj i... Yy, I co? No i... No i będzie ten film niedługo, no. Yy, dobra, tutaj ten gra. O, dziewięć tysięcy wbił Pili. Tutaj Adam jeden dwa trzy też gra. Yy, dobra, klub. Pytanie, dobra. Ci, taj, yy, ci tutaj... Dobra, Pilif jest w sumie w klubie, więc spoko. Zapraszam do klubu EmOrXy. I co my zrobimy? Chciałem coś zrobić. A, otworzyć te y, dwa megaboxy. Mogę otworzyć, znaczy nie mogę, ale chciałbym otworzyć trzy, no ale niestety nie mam tyle star pointsów. Bo w Ligę Mocy, przyznam się, na początku tylko grałem dużo. Yy, odblokowałem tą odznakę, po czym już tak naprawdę nie grałem. Dobra, przechodzimy do megaboxów. Powinno coś być. Piątka. No, ja już tych megaboxów znowu mam powoli dosyć. Kolec i kiełek.
No i drugi Megabox. Zasłaniam. Albo odsłaniam. <laughs> Siódemka, byku, S. Co jest grane? Dobra, znowu do Colette. dziesięć do Stu. osiemnaście do Franka. dwadzieścia do Surge'a. Dwójka świecąca, pięknie to wygląda. czterdzieści dwa do Max, możemy ją ulepszyć. I Star Power do B. EmOrX nie czuje, kiedy rymuje. A, o kurde, myślałem, że to do Stu jest. A szkoda, że nie do Stu. Kurde, byłem pewien, już tak zamknąłem, się mrugnąłem. Byłem pewien, że to jest animacja do postaci. Kurczę. Czyli co? Podsumowując. Grałem Ligę Mocy <laughs> po Star Power i Gadget. I po dużo, dużo monet. Więc jest jak jest. Nie mówię, że jestem smutny, ale wesoły też nie jestem. Możemy ulepszyć Pabula na dziewiątą, możemy ulepszyć Jessie na dziewiątą, możemy każdego ulepszyć jak chce. Ale nie, bo zbieramy punkty mocy do Stu i Stu będziemy ulepszyć na dziewiątą. No ale chyba, że ten Amber możemy na czwartą i Colette, dobra, Colette też na piątą. Bo to w sumie wiesz, nie stracę, y, muszę mieć y, cały czas y, tysiąc dwieście pięćdziesiąt hajsu, nie? Dobra, w takim razie możemy grać. B na pewno zagramy. Ona ma też fajną animowaną emotkę. Możemy przetestować mapki. Kolejny odcinek stosowania map też będzie, ale trochę teraz zmiana kontentu na... No, sami widzicie jaki. Co się dzieje w Brawlu, jakieś, nie wiem, zakończenia Ligi Mocy, zakończenia li Ligi Pucharków i w ogóle takie różne mm, sprawy. Nowości. Dzisiaj odcinek w ogóle miał być przeznaczony update'owi, no ale niestety, żeby wejść do Brawla, musiałem odebrać sobie właśnie yy, Star Pointsy za Ligę Mocy, więc no uznałem, no dobra, zrobię z tego film. Yy, a więc jeszcze sobie zmienimy tą czerwoną jedynkę, żeby przestała się świecić w końcu. No ale kurczę, chciałem do Stu. A to jest, to jest jakiś nowy. Mm. Gene wystrzeliwuje do wszystkich widocznych wrogów na dużym obszarze pociski samonaprowadzające, które zadają maks osiemset punktów. Aha, to to. Dobra, to wiem co to. Możemy też przetestować w sumie, nawet teraz. Potestujemy, prawda, mapeczkę. Yy, kandydaci dnia. U mnie jest ten. Wy to widzicie w piątek, ja nagrywam w czwartek, tak? Dzisiaj jest czwartek? Sekunda. Tak, dzisiaj jest czwartek, ósmego kwietnia. Yy, u mnie, a u was jest dziewiąty, więc też ja od razu nagrywam ten film. O, jaka mapa w ogóle dopiero? Ej, czy to jest serce ułożone z tych?
O kurde, o kurde, o kurde. Co tu się dzieje? Dobra, nie zdążyłem przetestować gadżeta, więc jeszcze raz sobie zagramy po prostu. No nie no, słaba mapa. W ogóle mega fajny jest teraz ekran ładowania. I z karnetu zadymiarskiego oczywiście nie bójcie się, będzie odcinek. Yy, ale to dopiero chyba za trzy cztery dni, nie jestem pewien. Yy, otworzymy tam raczej siedem poziomów karnetu. Oj, nie, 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 o bosiu, no nie, nie dadzą mi przetestować tego. Nie dadzą. Będzie tam, będzie tam co? Będzie yy, otwieranie siedmiu poziomów z karnetu, bo prawdopodobnie, uuu, prawdopodobnie tyle wbijemy, ale ja tu widzę, że my tu mamy wygrać na solo i duo. To fajnie, fajnie takie misje. To dzisiaj sobie jeszcze, yy, jak zdążę, pogram. I sobie zrobię tę misję, nie? Dobra, on się będzie tepał. Pyk, pyk, pyk. Ojeju, jakie niefartowne strzały. Dobra, pyk, testujemy. Aha, dobra. To tamto, no. Ja pamiętam, jak inni youtuberzy tacy popularni, mega popularni, taki V C R-ek, nie? To to testowali to. A trzymaj. Co się dzieje? Dobra, ja przyciągnąłem go jeszcze do cube'a. No ale przetestowany gadżet. Teraz lecimy na szybko do B. Przetestujemy Star Power. Mm, chciałem ten Star Power. To jest ten lepszy moim zdaniem Star Power. Więc się cieszę. B na dziesiątą moc w końcu. Yy, no ten jest słaby, a ten B otrzymuje dwadzieścia procent tarczy podczas super, super doładowania wielkiego żądła. Aha, dobra. Gramy skinem oczywiście. W tej aktualizacji yy, wejdzie bardzo dużo skinów, yy, w tym trzy do B. Yy, jest chyba Neck B, tak mi się, wydaje mi się, że to się, w każdym razie wygląda taki kotek B. Yy, no nie, i jest złoty kotek B, to jest drugi skin, a trzeci to jest zaprojektowany przez graczy na Supercell Make. Yy, I na tej stronie można tworzyć właśnie własne pomysły na skiny i zostają one lajkowane albo dislike'owane przez graczy. Znaczy nie, dislike'ów chyba tam nie ma. Chyba nie. Dobra, zagramy sobie. Niby był użyty ten Star Power, ale postaramy się jeszcze raz. I na tym odcinku wyjdzie, że więcej gadam niż, niż gram. Wygrywam w sensie.
Tu też jest raczej po mnie, bo no co. E dobra, nie będę rozwalał tej skrzynki. W sumie czemu nie? Bo tamci z drugiej strony będą pewnie nawalać we mnie niedługo. No nie, ból, proszę nie. No wiedziałem. Dobra, przed kiełkiem to żadna różnica. Ale widzę, że ten Star Power nie jest taki zły. Dobra, to jest moja obrona, gadżet. Co? eight bit. Ty, dobra, dobra. No nie, proszę, nie rób tego, ból. Nie rób tego. Proszę. Uuu. <laughs> Sorry za dźwięk. O lol, jak nas zrobił. Dobra, nie będziemy kończyli tak szybko do odcinka, bo nic nie wygraliśmy. A ja cisnę ostro z puszkami dwadzieścia jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem, więc bardzo nam idzie. I zagramy sobie w parze, ale nie bij. Sorka. Misklik. Ej, co? Ej, myślałem, że mnie stać na te cztery megaboxy. Ej, ja nie wiem, czy bym to kupował, czy nie. Trudno byłoby mi się powstrzymać. No, no nie, no niedawno trafiłem legendarę, której mega nie lubię. Nienawidzę nią grać. Znaczy, nienawidzę od razu. Mm, nie lubię, nie jestem fanem. Chyba to jest moim zdaniem najgorsza postać, jaką mam. Najgorsza postać w Brawl Stars. Eee, no bo no, no nie wiem, po prostu nie umiem nią grać. No i ten gadżecik to ja myślałem, że jest. O, no to jest dla mnie jakby, no takie jakby, jak to powiedzieć? O, tak się zginąłem. Także zginąłem, miłego, nie, dobra, żartuję, jeszcze jedna gra. <laughs> Na duo mamy, aha, dobra, wiem. Wiem jakie misje. A, już jedenaście minut. To szybko czas leci. No to nie zrobiłem oddzielnego odcinka o aktualizacji, ale tak naprawdę ta aktualizacja nie jest zbyt duża. No co, no dwie nowe i jedno pojawi się w maju, więc zbyt fajnie to nie jest. Aktualizacja nie na taką, jaką czekaliśmy. Myślę, że każdy jest zawiedziony, bo tak naprawdę jest nowy tryb, skiny, dużo skinów w sensie. Czyli są trzy nowe rzeczy, podsumowując. Mm, dwie nowe postacie, dużo skinów i nowy tryb. No bo nowy sezon w karnecie to jest chyba oczywiste, że co, co dwa update jest. Więc no jestem rozczarowany, mocno rozczarowany, no ale miejmy nadzieję, że w kolejnej aktualizacji Supercell, Supercell bardziej postara. Mm, dobrze, tutaj mamy Jessie, nie pamiętam. Jessie, Surge i Byron. Dobra. Zginęła, no głównie ode mnie. Tam mam ulta, tam nikt nie jest, więc mogę go spalić. Ej, ten Mortis to potrafi grać.
Uaha! Ale obiłem tego Stu. Obiłem tego Stu. Elegancko. Dobra, może ja będę kampił. Nie wiem, niech ten Mortis se robi co chce, ale ja kampię. Znaczy, jedni wiedzą, że ja tu jestem, no ale drudzy przynajmniej nie. Może się pozabijają nawzajem, nie. Mortis też sobie kampi. Dobrze. No to czekamy, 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 czekamy i się nie doczekamy pewnie. Fabiano, no. O, tu jest, tu jest, tu jest. No ale jeszcze niewielkie starcie. Halo, Kanada. O Bosiu. No dobra, niepotrzebnie wychodziłem. No i po nas. Dobra. <laughs> Chyba była jedna wygrana tylko na filmie. W sensie czwarte miejsce, a tutaj trzecie. No dobra, dziękuję wam za oglądanie. Miłego dnia życzę. Pamiętajcie, że za dwa dni jest kolejny film. Nie wiem z czego. <laughs> I co? Miłego dnia.